Pomysł na Akademię Przekładu w ogóle to jest mój dawny taki pomysł, nawet powiedziałbym, że to moje takie wieloletnie marzenie, żeby powstała we Lwowie zwłaszcza na Uniwersytecie Katolickim, bo zdaje mi się, że to dobra placówka, taka uczelnia, taki kurs i po prostu taka przestrzeń, w której młodzi ludzie wieku studenckiego, ale też absolwenci niedawni, zainteresowani w tłumaczeniu różnych literatur na język ukraiński, mogli się spotykać, szkolić się, rozmawiać ze sobą, bawić się też, bo Akademia Przekładu to też na przykład spektakle teatralne, które studenci przygotowują w trakcie zajęć. I żeby to był taki ośrodek właśnie tłumaczenia literatury, szkoleniowy, ale też intelektualny, prawda, dyskusyjny. I w tym roku robimy to po raz drugi, bo zasada jest taka, że co roku ta akademia jest poświęcona jakiejś innej kulturze, innemu językowi. I w tym roku jest to literatura polska. Wydaje nam się, że tłumaczy literatury polskiej jest wystarczająca ilość w Ukrainie, ale to nie tak. Wczoraj mieliśmy bardzo ciekawą dyskusję z tłumaczami literatury polskiej na język ukraiński, Andrzejem Pawlyszynem, Oleną Szeremet i Juriem Zawadzkiem, którzy są właśnie nauczycielami, mentorami, tak, naszych, pracują z naszymi młodymi uczestnikami, uczestniczkami właściwie, bo mamy same dziewczyny, 25 dziewczyn. I w trakcie tej rozmowy wymienialiśmy nazwiska po prostu polskich pisarzy, którzy są jeszcze nie przetłumaczeni, a powinni się po prostu ukazać po ukraińsku. I to były dziesiątki nazwisk po prostu nam przyszły do głowy. I to najważniejsze nazwisko, nad którym pracujemy teraz w trakcie akademii, czyli Sławomir Mrożek, też należy do takich nazwisk. Bo już może paradoksalnym się wydać to, że ten klasyk już polskiej literatury XX wieku jest słabo przedstawiony po ukraińsku. Zwłaszcza jego proza, czyli jego opowiadania i powieści, bo on napisał dwie powieści, autobiografię, to jest nieprzetłumaczone na język ukraiński. Niektóre opowiadania, eseistyka i kilka dramatów.